Witajcie moi drodzy, z tej strony Wróżka Kalina. Serdecznie zapraszam Was na czytania prywatne. Poniżej jest do mnie mail, jak możecie się skontaktować, ponieważ odpowiadam prywatnie na wiele pytań dotyczących świata oraz życia prywatnego. Zresztą zerknijcie sobie w opisie. Moi kochani, postanowiłam rozłożyć karty, jaki przekaz jeszcze dla nas mają na wakacje, co się wydarzy dodatkowego i na co powinniśmy zwrócić uwagę. Możecie sobie odświeżyć filmy, które nagrałam dotyczące czerwca, lipca, sierpnia. Mowa jest tam o wakacjach. Wiele rzeczy teraz się obecnie dzieje odnośnie zapikanych osób. Jest nacisk na dzieci i ogólnie panuje chaos i zamęt, o którym mówiłam. W tamtych filmikach posłuchajcie sobie dla przypomnienia. No i dobrze, zobaczymy co dalej, co jeszcze nas spotka na wakacjach. Także oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi połączą się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowie, co będzie czekać Polskę i świat na wakacjach. Jaki jest przekaz jeszcze dla ludzi i dla świata, który Archanioł chce przekazać Wam. Archaniołowie, podpowiedzcie, co będzie czekać jeszcze Polskę, Polaków na świecie, ludzi na wakacjach? Co się wydarzy? No, trochę się rozkładają dosyć dziwne karty. Ale co chcą przekazać? Powiedzcie mi, archaniołowie. Co chcecie, żebym ludziom przekazała? Na co mogę sobie pozwolić w przekazie? Co powinni wiedzieć?
Dobrze, moi drodzy, więc trochę karty są dziwnie mi pokazały w ogóle i przekazały. Po pierwsze jest tak jakby płacz bardzo młodych osób z powodu jakiejś straty najbliższych. Tak jakby młode osoby miały jakieś problemy odnośnie sytuacji, co się dzieje, że nie potrafią tak jakby zapanować nad emocjami, że chciałyby normalnego życia, normalnego dzieciństwa, a jednak tutaj jest inaczej. Tutaj ludzie jedno drugiego się zaczyna bać. Dziwna panuje atmosfera w miejscach, gdzie te dzieci przebywają obecnie, nie mogą się odblokować. Dużo jest takich nerwów, stresu widzę tutaj emocjonalnego. I to ogólnie strata, czyli młodzi ludzie jakby kogoś utracili z najbliższych i też jakby żal za młodymi ludźmi. Jakby to działało w obie strony, wiecie, z powodu sytuacji, która się dzieje teraz. Natomiast dalej karty pokazują, no i mało, ludzie tęsknią za tym, co było bardziej na wakacjach, ale co tutaj jest? Pokazuje się dużo takiej, wiecie co, takiego światła, ale jednocześnie czegoś złego. Tak jakby jakieś doświadczenia były planowane na tych dzieciach, ale też na ich przyszłości, czyli tak jakby dalsza edukacja, dalszy rozwój. Na wakacjach będzie to po prostu mówione, jak to będzie, jakie są dalsze plany wobec dzieci. Ale tutaj jest coś niepokojącego. Pokazuje się dom, iskra. I tutaj może nie widzicie, bo tu są trzy karty. Ja Wam pokażę. Dom, iskra, planeta. Nie wiem, co się dzieje, ale dużo kart wskazuje, tak jakby coś mogło się, wiecie co, zapalać, na przykład na polach, Tak jakby bardzo była na wakacjach duża temperatura, która spowoduje, i to nie wiem, czy odnośnie coś się nie dzieje na kosmosie, tak jakby widzę bardzo dużo gorącej temperatury na świecie i tak tutaj widać jakby nie wytrzymywały pola, czyli mogło się nagle coś zapalać na tych polach i słabe są plony, że nagle rolnicy mogą utracić swój, na przykład, no nie wiem, coś tam z czegoś żyli na polu, tak? Miało być dobrze, miało być pieniążki później z tego, ale niestety nie będzie, ponieważ niektóre tak jakby uprawy, tak jakby, nie wiem, coś płonęło, czy była sucha ziemia, za wysoka temperatura. Mało tego, tutaj jakby, nie wiem, jakieś gorąco z kosmosu, z atmosfery wpływało na nas i mało tego, dużo ludzi będzie miało takie zaburzenia emocjonalne, mogą być jakieś udary typu po prostu ludzie, którzy nie wytrzymają temperatury. I tutaj elektryczność w domach, bo tutaj jest dużo elektryczności, pokazują karty. Musicie uważać w wakacje, ponieważ tak jakby elektryczność sama mogła się zapalić. Nie zostawiajcie w kontaktach ładowarek, jakichś innych rzeczy, bo może nagle coś być, jakieś spięcie, jakieś przybicie. Dużo tak jakby domów, jakieś takie, nie wiem, jakby ludzie, karty przekazują, jakby ludzie nie wytrzymywali gorąca, mieli z tego powodu problemy i jakby coś z elektryką, z elektrycznością było nie tak, poprzez to jakby taką gorącą, ciepłą energię, taki jakby żar, który będzie się wylewał na nas na wakacjach i to będzie jakby z kosmosu. I tutaj, słuchajcie ludzie, tutaj jest, no niepokojące są rzeczy w tych kartach, tak jakby ludzie ledwo co wytrzymywali jakąś tam temperaturę. I mało tego, jakby widzę jakieś zablokowanie na wakacjach typu takie, że nie wychodzimy gdzieś z domu, bo jest jakieś, czy wakacje pokażą zagrożenie na jesień, czy tutaj raczej bardziej tutaj przewiduję wakacje, jednak jakby karty mówią, wakacje nam wiele pokażą i ta temperatura, dużo ludzi będzie jakoś źle odczuwało To ten gorąc taki, który będzie płynął dziwnie z kosmosu i tu widzę tak, jakby ludzie chowający się przed żarem, takiego upału, takiego piekielnego upału i tu różne rzeczy mogą zapłonąć z tego powodu w Polsce i na świecie. Mało tego, na pewno tutaj osoby, które poddały się niektórym teraz rzeczom na wakacjach, mogą gorzej odczuwać to gorąco, tak jakby negatywny wpływ miała temperatura na nich, jakby uaktywniały się w ich organizmach jakieś dziwne rzeczy, które dewastują ich organizm. I tutaj wróćcie do moich filmów czerwiec, lipiec, sierpień, o których wspominam, co się będzie działo. Ja już to nagrywałam dosyć wcześnie o wakacjach, żebyście po prostu wyprzedzili jakby przyszłość razem ze mną i zobaczyli, czy to się faktycznie wydarzy. I to się zaczyna już dziać, także karty tak przekazują. Na pewno z elektrycznością, z gorącem i z niepokojącymi tutaj tak jakby pożarami i nawet na tych polach. Tutaj musicie również, ostatni mój film, co nagrywałam dla Was na kanale, także to miejcie na uwadze, w co trzeba się zaopatrzyć, bo czasem różne rzeczy mogą być ze świata, z kosmosu, które będą miały bardzo negatywny wpływ i różnie mogą potoczyć tymi wszystkimi sytuacjami na świecie, co się obecnie dzieją. Także ja nawet zapytam się jeszcze wahadła nad tymi kartami, czy wahadło czuje jakieś pożary? No będą. Czy przychodzące wielkie upały? No też będą. Ludzie chowający się przed żarem. No też tutaj, moi drodzy, tak, jak najbardziej.
Także widzicie, trzeba tutaj sobie przemyśleć to wszystko i przeanalizować, bo nie jest zbytnio za ciekawie. Też jakaś jest sprzedaż w naszym kraju czegoś pod ziemią i to będzie moim zdaniem okres wakacyjny. Oni już większość rzeczy tam posprzedawali jakby nasze zasoby, ale tutaj jeszcze będzie się coś działo typu tak jakby gorsza sprzedaż naszych źródeł, coś jeszcze gorszego dotyczącego czegoś pod ziemią, co jest w Polsce. I to by mogło iść na cały świat. Ale tak jakby ktoś to kupił od nas. I my zamiast być tu na plusie, będziemy na minusie. Czegoś, co podejmą się sprzedać. Bo w tych czasach to, co oni sprzedali u nas, nasze państwo, to będzie naprawdę potrzebne. Nie wiem, czy tutaj chodzi o węgiel, czy jakieś inne źródła, ale na ten czas, co będą różne dziwne rzeczy w świecie się działy, byśmy naprawdę mieli potężne pieniądze z tego, a ktoś to kupił. I tutaj jakby my jesteśmy na minusie. I co, moi drodzy, dalej? Karty pokazują. Na pewno wiele krajów będzie chwytać się jakiejś pomocy brzytwy, bo te takie, to gorąco i te dziwne anomalie będą występować na wakacjach i oni jakby, różne kraje będą się chwytać brzytwy, czyli tak jakby pomocy jakiejś, co się wydarzy. I oni też będą jakby siedzieli w domu, będą uwiązani, nie wiem, uwiązani z powodu jakiegoś żaru. Jakieś takie dziwne rzeczy wychodzą w tych kartach. Ja jeszcze muszę to przeanalizować, bo mam taki sposób wróżenia, że po prostu przed wami rozkładam karty i na bieżąco to, co widzę, to mówię. Dlatego jeszcze się muszę z tym zastanowić. Ale tutaj jakby jakieś kraje oczekiwały, dalej widzę pomocy. I na pewno bardzo, bardzo gorąco i to jest spowodowane czymś związanym Moim zdaniem w kosmosie. O czym dużo się nie mówi nam. I tu zwróćcie na to szczególną uwagę, co się będzie działo i różne sytuacje, które nagle będą nam wplatywać pod to. Miejcie to na uwadze. Pamiętajcie, pozdrawiam Was z całego serca, zapraszam do siebie i życzę pomimo wszystko szczęśliwych, udanych wakacji. Do usłyszenia.